Witam wszystkie byki w czytaniu na kwiecień. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, więc nie rezonuje z każdym. Weźcie tylko coś, jeśli uważacie, że jest dla Was. Przechodzimy już do kart. Słuchajcie, w tle czytania macie jakieś ważne sprawy, jakieś ważne decyzje, jest jakaś potrzeba równowagi, pogodzenia czegoś, podejmowania decyzji, zamykanie starych spraw, jakaś sprawiedliwość ma się zadziać. Tutaj jest takie głębokie rozważanie nad czymś, co, jak się zachować, co wybrać w danej sytuacji, jak sprawić, co zrobić, aby, aby było dobrze, by, by było, aby było umiarkowanie, aby była równowaga i jest takie poszukiwanie spokoju. Tutaj ktoś chce być taki, taki bezstronny i podjąć ważne życiowe decyzje w zgodzie z samym sobą. Zamyka oczy, niczego nie widzi. Stara się podjąć decyzję, wyważyć jakieś, jakieś ważne, jakieś ważne sprawy. Jakieś ważne sprawy, bo mieliście w przeszłości trochę tajemnic, coś, jakaś niełatwa droga pod, pod prąd. Idziemy dalej. Energia ogólna na ten miesiąc. Idziecie dalej. Macie y, takie powolne przejście do kolejnego etapu w życiu. Taka jest energia, energia zmiany. Przechodzicie do, do, do czegoś nowego, ale to wszystko zadziewa się bardzo powoli, bardzo, bardzo spokojnie, tak miarowo i to jest dobra energia, która Was prowadzi, prowadzi dalej we właściwym kierunku, bo w jakiejś przeszłości, może niedalekiej bardzo, było jakieś odejście od kogoś, ktoś zdecydował, iż pójdzie w innym kierunku, w inną stronę, wybrał inną drogę życiową i ktoś odszedł, ktoś kogoś zostawił, zostawił coś za sobą i, i odszedł. I w chwili obecnej macie jakieś nowe, świeże sprawy w uczuciach, albo pojawiła się u Was w życiu nowa osoba i z którą zaczyna się coś dziać, jest taki świeży etap, albo Wy jesteście tacy też um, bardzo otwarci, gotowi na, na relacje i coś, coś takiego nowego, ale no tu jest taka emocjonalność, że mm, Tak się zaczyna miło, jest, serce się otwiera, pojawiają się jakieś tam pierwsze miłe uczucia, ale musicie wiedzieć, że na to wszystko będzie miał ten wasz partner, który właśnie się pojawia w waszym życiu albo pojawi, bardzo duży wpływ, bo on wkroczy z impetem, dosłownie z impetem w wasze życie i wniesie taki ogień, takie pożądanie, że tutaj będzie się działo, działo, bardzo, bardzo się będzie działo. Tu jest tak ognisty romans, takie kuszenie, aż powiem Wam, że musicie trochę uważać, bo to będzie aż takie zniewalające, to będzie uzależniające, to nawet może być toksyczne. Tu jest tak duże pożądanie, takie mm, przyciąganie do siebie, taka przyjemność, bardzo dużo przyjemności fizycznych, ogromnie dużo ognia. Tutaj te karty to tak płoną i e, musicie trochę na to uważać, gdyż mm, niektórzy z Was no, żonglują dwoma piłeczkami w jednym, w jednym czasie. Mają jakieś dwie sprawy równolegle i potrafią sobie z tym poradzić, kroczą bardzo pewnie w tym wszystkim, ale to w pewnym momencie mogą być jakieś dylematy i jakieś właśnie decyzje do podjęcia. Pamiętajcie, że tutaj w tle czytania mamy to wyważanie, to odnalezienie się w jakiejś takiej sytuacji. Tutaj znowu Wam się to powtarza, żonglujecie, jest tutaj więcej niż dwie osoby. To jakaś może być właśnie relacja e, trzyosobowa, po której stronie gdzieś tych osób może być e, za dużo w tym wszystkim, ale jest, no macie tyle ognia, macie taki płomienny romans na kwiecień, że no będzie się działo, tylko tu jest ta przestroga, żeby uważać na tego diabła, bo was tak może omamić, tak opętać, że wy nie będziecie potrafili z tego wyjść, bo wpadniecie w taki nałóg i albo nie będziecie mogli yy, tak uwolnić się mentalnie w ogóle od tej osoby, bo ona taka będzie, mm, tak w was wejdzie głęboko, że wy po prostu jak, no jak narkotyk, uważajcie trochę. Będzie bardzo dużo przyjemności, ale musicie starać się jakoś to wszystko umiarkować, wypośrodkować. Radą od kart jest, aby iść w nowe, ruszać śmiało i zaczynać coś, wyruszać w nową podróż życiową, ale znowu się nam pojawia Bardzo ważna karta sądu ostatecznego, bo zamykanie przeszłości, starych spraw, jakieś decyzje jako rezultat całej tej sytuacji, wszystkiego, co się zadziewa, to właśnie jakieś mogą być sprawy do rozwiązania, do pozamykania z kimś. Dla niektórych z Was mogą być to sprawy sądowe, no ale to niekoniecznie musi być tak dosłownie. Wy mm, będziecie przechodzić taką przemianę wewnętrzną, bardzo, bardzo silną poprzez to wszystko, co się tutaj zadzieje. To Wy mm, bardzo będziecie się zmieniać, e, zmieniać wewnętrznie i to będzie bardzo, bardzo odczuwalna dla Was zmiana i będą takie, e, no, trochę ciężkie te chwile, trudne, bo to są energie podejmowania decyzji, przebaczania, odpuszczania, jakichś e, poważnych rozmów, takiego, wiecie, to są arkana wielkie, to jest silna energia, macie i sprawiedliwość, i sąd macie, także tu naprawdę będzie, może być jakieś domykanie starych, e, starych spraw i podejmowanie bardzo, bardzo ważnych życiowych, e, życiowych decyzji, poszukiwanie tej równowagi, no i wasza, wasza transformacja. I mm, powiem Wam jeszcze coś, że mm, dla niektórych z Was osoba, która się pojawi i będzie z Wami w to wszystko uwikłana, to jest jakaś osoba do relacji karmicznej z Wami i to jest tutaj tak silnie mm, pokazane. Osoba, która po prostu musi się pojawić w Waszym życiu, macie z nią coś do przeżycia, do przerobienia i to będzie mega intensywne, bardzo silnie wiążące i, ech, i takie zobowiązujące, uzależniające i to będzie jakaś relacja karmiczna. Jak wiemy, związki karmiczne nie są łatwe. To jest ogromny magnetyzm, przyciąganie, niewytłumaczalne powiązanie ze sobą ludzi. Są w tym uczucia i pasja, ale jest też zawsze po drodze wiele, wiele problemów. Ale tutaj u niektórych będzie to właśnie taka, taka osoba. Będzie się działo. Także dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.